Zostałem kiedyś poproszony o zrobienie sesji reklamowej dla zaprzyjaźnionego sklepu w Berlinie. Chodziło o zrobienie takich zdjęć, które mogłyby się znaleźć zarówno na stronie internetowej, jak i też na drukowanych folderach czy ulotkach. A idea była taka, że mam oddać rzeczywisty wygląd sklepu, ale skupić się jednocześnie na bogatym i zróżnicowanym asortymencie, który składa się przede wszystkim z niewielkich linii ekskluzywnych produktów, których twórcy dużą wagę przykładają do zasad fair trade, a także ochrony środowiska. Potrzebowałem więc do tego odpowiedniego obiektywu. Wybrałem Olympusa dwanaście czterdzieści f dwa osiem Pro. Jest to obiektyw, którym zrobimy i szerokie ogólne kadry, i zawęzimy kąt widzenia do zakresu typowego dla ogniskowych portretowych, ale zrobimy też zbliżenia charakterystyczne raczej dla obiektywu makro, a nie uniwersalnego zooma. Korpus to oczywiście Panasonic G H pięć. Oto właśnie wnętrze sklepu. Zwróćcie uwagę na światło. Większość światła to oświetlenie sklepu, zresztą dość zróżnicowane, ale część wpadała też przez witrynę z zewnątrz. Miałem więc do czynienia ze światłem mieszanym o różnym natężeniu, nierównej temperaturze barwowej i padającym pod różnym kątem. Na pozór sytuacja niezbyt łatwa, ale okazało się, że mój pomysł, by fotografować z automatycznym balansem bieli, sprawdził się. G H pięć poradził sobie z tym bardzo dobrze, a w obróbce wystarczyły bardzo niewielkie korekty ograniczające się do nieznacznego ocieplenia kolorystyki całej sesji, minimalnego zwiększenia kontrastu na niektórych zdjęciach i delikatnego wyciągnięcia cieni tam, gdzie było to przydatne. Przykłady przed i po obróbce pokażę Wam na końcu filmu. Jeśli popatrzymy na parametry zdjęć, to zobaczymy, że dość często stosowałem stosunkowo długie czasy otwarcia migawki. Było to podyktowane tym, że przy wielu zdjęciach wcale nie zależało mi na zbyt płytkiej głębi ostrości. Musiałem więc przymykać przysłonę i by nie podnosić zanadto wartości I S O, trzeba to było skompensować właśnie dłuższym czasem otwarcia migawki. Ale dzięki znakomicie działającej stabilizacji matrycy w G H pięć ujęcia były stabilne i nieporuszone. Widać to dobrze na przykład na tym zdjęciu. By drugi plan był jeszcze rozpoznawalny, musiałem przymknąć przysłonę do wartości f siedem jeden. W tej sytuacji przy migawce o czasie jednej trzydziestej sekundy wartość I S O wędrowała na dwa tysiące pięćset, ale jakość, jak widać, wciąż jest bardzo dobra. Zdjęcie jest nieporuszone, a było robione z ręki, a szumy, które przy tej wartości I S O mogą być już widoczne, zostały zredukowane do niewidocznego poziomu przez pokładową odszumiarkę programu SilkyPix. Oczywiście w innych kadrach, gdy chciałem wyodrębnić z otoczenia jakiś konkretny detal lub przedmiot, lub gdy tło było akurat mało atrakcyjne i chciałem je rozmyć, otwierałem przysłonę i wartość f dwa osiem, czyli maksymalna dla tego obiektywu, okazała się w zupełności wystarczająca. Olympus dwanaście czterdzieści f dwa osiem Pro po raz kolejny dowiódł, jak dobrym i jak uniwersalnym jest narzędziem, szczególnie w połączeniu z aparatem, który oferuje dobrą stabilizację matrycy, a takim właśnie jest G H pięć.
Korpusy Panasonica mają jeszcze tę zaletę, że bardzo dobrze i wiernie odzwierciedlają kolory. Dzięki temu nadają się doskonale na przykład do fotografii produktowej i generalnie wszędzie tam, gdzie istotna jest nie tyle atrakcyjność, ile wierność odwzorowania kolorów. Są więc doskonałym wyborem do tego typu fotografii, jaką właśnie oglądacie. A oto zapowiedziane przykłady zdjęć przed obróbką i po minimalistycznej obróbce. Przed, po. Wspomniana przed chwilą wierność odwzorowania kolorów w Panasonicu to było jedno z moich największych odkryć. Wcześniej używałem Nikona, dokładnie model D pięć tysięcy dwieście. Jest to aparat już dość leciwy z matrycą A P S C, ale bardzo przyzwoity i bardzo lubiłem ten aparat i dobrze się sprawdzał w fotografii produktowej. Jednak jeżeli chodzi o wierność, powiedzmy rzetelność odwzorowania kolorów, Panasonic jest znacznie lepszy. Pamiętam, jak oglądaliśmy z żoną, która jest grafikiem i ma świetne oko, pierwsze rawy, pierwsze zdjęcia zrobione Panasoniciem i porównywaliśmy to do Nikona, byliśmy w szoku. W pozytywnym szoku. Jeżeli szukacie narzędzia do fotografii na przykład produktowej, gdzie ta wierność odwzorowania kolorów jest bardzo ważna, Panasonic jest świetnym wyborem. Natomiast ten zestaw, czyli Panasonic G H pięć i Olympus dwanaście czterdzieści f dwa osiem Pro, sprawdził mi się już w bardzo wielu, bardzo różnych zastosowaniach. Czekam z niecierpliwością na premiery nowych aparatów, nowych korpusów systemu micro cztery trzecie. Spodziewamy się Panasonica G H sześć i spodziewamy się nowego aparatu O M Systems, czyli dawnego Olympusa. Prawdopodobnie w pierwszym kwartale tego roku ujrzą już światło dzienne. Jestem bardzo, bardzo ciekaw, co to będzie, jak dobre to będzie i czy będą wystarczająco dobre, żeby zostać w tym systemie, bo bardzo bym chciał. Tymczasem zapraszam do subskrybowania kanału, do przejrzenia linków polecanego przeze mnie sprzętu w serwisie Ceneo. Możecie sobie tam sprawdzić zarówno ceny, jak i dostępność tego sprzętu. Jeżeli lubicie mój kanał i chcecie go wesprzeć, możecie to zrobić przy pomocy kawy. Link w opisie filmu i w komentarzu. A jeżeli chcielibyście być w stałym kontakcie ze mną, zapraszam na nowe, nowo otwarte konto na Twitterze. Wszystko w opisie filmu. Dzięki, do zobaczenia, cześć.